Jak przygotować maki? Do przygotowania maków użyję pasków łososia norweskiego, ugotowanego ryżu, ogórka, podgotowanej marchewki, glonów nori, chrzanu wasabi i będę potrzebował jeszcze bambusową matę do skręcenia. Marchewkę obiorę, potnę w cienkie paski, a następnie w słupki. Ogórka pokroję tak samo, najpierw w plastry, a potem w cienkie słupki. Warzywa gotowe. Potrzebuję jeszcze odrobiny wody z octem, żeby ryż nie kleił się do moich dłoni. Bambusową matę rozkładam na desce. Na macie położę glony. Glony mają jedną stronę chropowatą, a drugą błyszczącą. Ryż będę układał na tej chropowatej. Zwilżę dłonie w wodzie z octem. Nabiorę odrobinę ryżu i rozłożę na glony. Staram się rozkładać ryż cienką warstwą, której grubość nie przekracza pół centymetra. Ryż rozłożę równo na 2/3 powierzchni glona, pozostawiając od góry margines. Następnie nałożę cienką warstwę chrzanu, mniej więcej po środku. Na chrzan ułożę paseczki łososia. Obok łososia położę paseczki ogórka oraz marchewki. Koniec glona zwilżam wodą.
Teraz najtrudniejsze. Przytrzymuję opuszkami palców wszystkie składniki i staram się rolować glony tak, aby powstał ładny wałeczek. Teraz jedna dłoń będzie ciągnęła matę, a druga formowała wałek. Lekko przyciskam. Rolka gotowa. Teraz pokroję rolkę na 8 równych kawałków. Maki gotowe.